To jest ja, Dawidek! Yy, pokażę wam dzisiaj taki ostatni taki, taki budynek, taki, nie wiem jakby to powiedzieć, taki inny, nie takie domki mieszkalne, dobra, nieważne, to, to zaraz zobaczycie. A, dzisiaj Damian ma urodziny, bo jest dwudziestego ósmego lipca. I, i bardzo pozdrawiam mo-, moje, mojego kolegę Kacpra, bo on mi dał ten pomysł na budowę. I zaraz się dowiecie, co to je, co to będzie. A, jeszcze dorobiłam chodnik, ale tylko trochę, nie ma dużo go. Na razie dopiero zacząłem robić chodnik, więc... Więc, e, więc jest go mało. Tutaj jest chodnik, tutaj jest, tutaj, tutaj, przejście dla pieszych, tutaj. Tutaj trzeba przejść szybko i tutaj jest chodnik, nie ma więcej chodniku. I teraz wam pokażę tą moją najnowszą budowlę. Tutaj jeszcze nie ma chodnika, ale będzie. Tutaj też nie ma, będzie wszędzie chodnik. A, jeszcze dorobiłam parking. Co Damian coś sam, co Da-, Damian tam szeptał w ogóle. A, jeszcze dorobiłem y, mojemu tacie kota do, do jego domu. Oto jest stadion. To jest stadion. Fajny. Lisowicki Stadion Narodowy. Tutaj, tutaj czerwona drużyna, czyli Lisowice. A, przydałaby się barierka znowu. Tutaj zaraz zrobię barierkę. Nie powypadać, bo to nie jest zbyt bezpieczne. I tutaj, a piłką to jest śnieżka, <laughs> tak wymyśliłem. To będzie trochę dziwne, bo będzie się <laughs> grało ręką, bo w Minecrafcie nie da się, a mody takie na jeden szesnaście kropka pięć no to niestety nie działają. Ją na tą, na je-, na jeden szesnaście kropka pięć, tylko działają na, je, na jeden szesnaście, no to działają jeden, jeden szesnaście kropka jeden.
Oraz. Dlaczego to jest tutaj? Dobra, tutaj dwójka. Tutaj nie ma czegoś takiego znowu. Ja nie pytam. Może nie są do końca dobrze zrobione. Ile jest tych trój? Dobra, to jest dwójka i tutaj jest mało. Muszę dodać. K, A, M, K, M. Moje nie są do końca wymiarowe, takie dobrze, tak dobrze zrobione, więc trochę wygląda inaczej. To jest barierka. Czer- czerwony dywan to jest Lisowicka. To jest Lisowicka. A zielony dywan no to jakiegoś innego miasta będzie, albo innego po prostu państwa. Ups, trochę złe wymiary narobiłam. Dobra. Ogrodzenie jest gotowe. Teraz wezmę tylko śniewkę. Dobra, jest śniewka. To się gra inaczej. Dobra, wrzucam. Juuu. A nie, nie, a nie. Pium. Pum. To się tak gra trochę dziwnie. To zaraz muszę... O. Dobra, trafione. Tutaj jest. To się, to się gra trochę dziwnie, bo się gra rzucaniem, więc to jest trochę dziwne. F pięć i... Dobra. Tutaj będzie... Widzicie, to jest trochę dziwne. Jest trochę dziwne, ale bardzo fajne. Więc ja tutaj to wrzucam. Zro- zrobiłam na furtkę, bo osadnicy mi tu nie wchodzili na boisko. Tutaj już dorobiłam parking, taki duży na tutaj, na to. A sędzia to ma tak, tutaj ma taki fotel, tutaj ma stolik, tutaj, jest, tutaj są monitory takie. A tutaj nie, spor- <laughs> nie sporczak. Czy to jest? Aha, stoi sobie.
No i teraz pokażę teraz Damiana kota. To jest mój, to jest moja kicia. To jest Damiana kicia. One bardzo słodko miauczą. Nie no, nie wiem. Ciągle są dziury w polu. Pokażę wam teraz jeszcze kota mojego taty. Nie, jest na górze. O, to jest kotek mojego taty. I wychodzę przez balkon. Najłatwiejsze przejście. Teraz są tylko cztery parkingi w mieście. Wiecie? Są tylko te cztery parkingi. No, no bo, dziś, no bo dzisiaj zrobiłem nowy. Więc y, są cztery teraz. I, i teraz muszę sprawdzić jedną. I teraz mój dom będzie, będzie na środku. Znaczy moja farma jest w centrum miasta. Tutaj jeszcze tam trochę powie, jeszcze tutaj tak zakręcę. I tam się będzie kończyło. Tutaj będzie taki wjazd do miasta. A tutaj jest drzewo Kacpra. I jeszcze raz pozdrawiam e, moje, mojego jednego subskrybenta i mój kolega Kacpra. I jak zwykle przypominam, nie mam komentarzy. Jak zwykle. Pa!